Panie Boże, jednego wielkoluda. Jest rola? O Jezu, bomba! Jak ja zrywam zestawy. Nie dam roli. Siemanko, witamy serdecznie. Dzisiaj lecimy na 24 godziny na łowisko pobijać swoje nowe PB. Jest gość specjalny Miki, który już od zawsze chciał ze mną jechać. Mamy cały samochód zapakowany do pełna. Także let's go. Damy znać na miejscu. Jesteśmy na łowisku, ale tutaj panowie mówią, że kiepsko było przez noc. Zobaczymy, czy nasze wędziska zadziałają. Idę teraz odmawiać modły z talizmanem, który przywieźliśmy, żeby ryba wzięła. Panie Boże, jednego wielkoluda.
Mam nadzieję, musi pomóc. Musi.
Będzie, wiesz. Powoli, nie, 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 nie ten.
Roleczka była, kurna, super była.
Nie, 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 wiesz, nie, nie tego nie siłuj, bo on jest, wiesz.
Ja wtedy za mocno pociągnąłem, wiesz.
Ile masz, Mikołaj, swoje PB?
Mikołaja PB na karpiu?
No, 5?
3.
3.
To tu będzie...
To tu chyba pobijesz go, co?
Jest już blisko?
No, będzie ładny. Pobity będziesz miał PB na pewno. Dobra, dawaj, zobacz, patrz jakie bydle.
Ty!
O Jezu! Tu się przyjeżdża po karpie.
Oh shit, kurwa.
Weź teraz tam.
Rozłóż to.
Tu się przyjeżdża po karpie, Maciek, zobacz.
Ale bydlak.
Otwieraj tak, żeby on sobie tam wyskoczył.
Czekaj, on tak wyskoczy, tak?
Co? Czekaj. Tak to nie, czekaj, tak. Otwórz.
Yeah! Nasi.
Wołaj Karola.
Wow!
Chodź do baseniku. Tylko środkiem tędy. Jest godzina 21. Już zerwałem dwa koszyki. Jedna ryba, dwa brania. Zobaczymy, co będzie dalej. Obserwujcie ten kanał, bo tu będzie grubo. Grubo. Teraz są wędeczki zarzucone, czekamy. Siemanko, jak tam?
Nie biorą.
Co?
Nie biorą.
Nie?
A zaraz walnie jesiotr to.
No, mam nadzieję, że też, że walnie. Tu widzę o dwie wędeczki Mikołaja zarzucone. Idziemy zobaczyć. A na co zarzucałeś?
Tam na jesiotra, na kryli, na krewetkę.
No. Na co jeszcze?
A na drugim na kulkę to, co dzisiaj kupiliśmy.
Na tą słodką? Czy na tą czosnkową?
Nie, czosnkową i halibutową.
O, nice.
I pelet halibutowy.
O, dobra. Nieźle. O, coś u mnie pika chyba. Trzeba iść zobaczyć. Jest rola?
Chłopie.
Jest. A to jest od ciebie brałem, Maciek, wiesz na co?
Do tego aliena. Brałeś chyba. Tą fioletową kulkę, nie? Taką.
Brałem i to truskawka.
Truskawka halibut?
No. Coś kurwa dziwnego. Widziałeś, stał w miejscu.
Ty, u góry cały czas był. Gdzie jest?
Czekaj, o tu.
O jest.
Dobra, Miki, trzymaj, nagrywaj. Ja biorę podbierak.
A jeszcze przed chwilą gadaliśmy, Maciek, że rolka, nie? Czekaj. No tutaj, tu. No tu. Czekaj. Czekaj, niech on podejdzie do...
No tak, nie chcę go.
O, ale piękny.
O, ty.
Czekaj, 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 czekaj.
O!
Jest, nasz.
Jest.
Ładny.
Jest, piękne.
Piękny. O kurde.
Dobra, niesiemy go do wanny.
No, bierz go.
Wiesz, bo jakoś taka słaba się... Jakaś jakość się zepsuła.
Teraz go zważymy. Poczekaj, Maciek.
Miki, leć po wagę do mnie tam do skrzynki.
Dobrze, poczekaj, poczekaj.
Kurde.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobrze, kurwa.
Ale mocno, mocno krwawi ten karpik.
Czekaj, tak? No. Jest? O, dobra, poczekaj.
Sorry.
Czekaj.
Masz, czepiaj.
Dobra. To ja mam świecić, czy co? Dobra, ja będę trzymał.
No ty wasz. Kurde.
No, kurwa, patrz.
Już?
Dobra, no już.
7.
7 to 6 będzie lepiej. 6 kilo.
6 kilo, dobra, nice. Ale ładny, ładny.
Czekaj, jeszcze foteczki bym tylko...
No, foteczka też.
Poczekaj. Kurde. Dobra, dobra, podnieś. Tylko tak nie na siłę, nie na siłę. Dobra. Dobra, i skręcaj. No dobra, dobra. Zaraz wyjdzie. Zaraz wyjdzie na powierzchnię. O, bydle będzie. O, patrz, już pobity będzie PB.
Miki, tylko ostrożnie, please.
No, no. Na spokojnie, bez stresu, bez stresu, nie, na siłę go nie bez stresu, żebyś nie wpadł tam. Dobra, już jest. Dawaj.
O, skurkowany.
Daj.
<laughs> Mikołaj nie da rady wyciągnąć.
Czekaj, daj, Miki, daj, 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 daj.
Daj, weź od niego, weź to. Mówiłem, że będzie ma 3 PB. O.
<laughs>
O, ten o. Dobra.
O, coś jak wasz.
Oj. No większy.
Muszę bluzę zdjąć.
Jak?
Jest! Widzowie, udało się w końcu! Kurwa.
Ty, zaraz wiadro idzie, kurwa.
Idzie wiadro na łeb chyba. Jak przekroczy dychę, to walicie mi na łeb wiadro.
Najpierw weź. No może mieć, oddychala na pewno. Będzie miał, bo on jest tutaj szeroki w tym barach. Trzeba polewać. A, no zobacz.
Jest na kygy?
Kurde.
No.
Ale wariat. Ale jedziesz. Mówię, że ma, a będzie ponad dycha. Patrz. Nie, nie, czekaj.
To źle.
Coś jest źle. Coś jest. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, teraz jedzie do góry. Zobacz. 9200, 8 kilo.
8.
O kurna.
Czyli PB pobity.
Haha, yeah baby. Siema, wstaliśmy o 4 rano, żeby zarzucić nowe zestawy. Ja miałem ostatnią rybę o 1 w nocy. Udało się karpika wyciągnąć i potem spakowałem graty, poszedłem spać do 4. Teraz już zarzuciliśmy grube zestawy i czekamy, co będzie się działo. Idziemy zobaczyć do reszty ekipy. Siema Miki, jak tam z rana? Co?
Zimno.
Miałeś branie teraz?
Miałem.
Co?
Nic.
Jest rola? Karol?
To co?
Jest rola?
Jest. Ty kurde, ale wędka już była.
<laughs> No już właśnie mało co ci nie spadło. O kurna.
Czekaj, a to było na...
Na co to było?
To jest... Na Aliena.
No ja dwa zarzuciłem na Aliena. Dwa na śmierdziuszki, musi coś wziąć.
Czekaj, młody podbierak.
Bierz Miki podbierak. Już masz blisko go gdzieś tu?
Taki jesiotrek metrowy.
No przydałby się, fajnie by było.
Patrzcie karp.
Ale ładnie jechało.
Tak, tak. Aha.
Może PB będzie.
To też może jechać.
Nie ma ryby.
Nie chcę się wynurzyć.
No pokaż się, pokaż się, pokaż się.
Okej. Do tafli nie.
No.
Ciekawe, czy to nie 15.
Ty, no cały czas wiesz. No chodź, chodź, chodź.
Patrz jaki kurde zawzięty.
Bo twardo idzie.
<laughs> Ale to jest fajny dźwięk, nie?
No.
Jak to kurde się rozwija.
Żeby się pokazał, ja już go nie muszę złowić. Żeby tam pokazał się co.
Nie no. Musimy go wyciągnąć.
Co on tutaj, wiesz. Patrz, kurwa.
Powiem ci, że może być dobra sztuka.
O, już go już powoli.
No ona się już zaczyna już się wynurzać.
No już tak.
To już zaczyna być zmęczony.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, Mikołaj. Ja to tutaj podprowadzę.
No, dobierz go.
Jezu. Dobra. O. O. Ty, po.
15 jak nic.
O ty.
Co ty, ole bomba.
Po. O, wtedy.
O kurna. Niezły kaszalot. Ale jaki ładny, co?
No, piękny.
A leć Miki po wagę. Robimy ważenie.
Pięknie. Pięknie zagrało, co?
Zagrało.
Ty, no widziałeś, ty ładny, ten skurwysyn duży.
O, ty kurde, poczek ten.
Ten już będzie, wam powiem, że sporaśny. No widziałeś, jak kurde ciężko
Wędka mało ci nie zjechała.
będzie. Będzie ponad dyszkę.
Aż ty kurczę.
Pięknie walczy.
No sporo, co? Długo.
Długo, długo.
Czy na co on był? Na aliena, tak?
Na alienka, no, fioletowego.
No, trzeba go ważyć.
Będziemy go ważyć, tak? Kilo.
Poczekaj. Ile?
Nie, 9,60.
Nie, niemożliwe.
Nie, no nie ma, no.
Jeszcze raz weź, jeszcze raz weź.
Bo on jakiś duży, nie?
No.
Że 8 by miał?
No.
8 kilo by miał? Nie.
Czekajcie.
No masz na KG.
Nie.
Ty, no tak by było.
No to tak, no 900.
Ale jakiś kurde taki wielki, no.
Duży to.
No dobra, 8 kilo, nieźle.
No.
Elegancko.
Ty, bo zobacz, on jakiś taki wielkością to jest ten kolor. Ale fajnie, już tak wiesz.
Ale walczy ładnie, walczy.
No.
Ty, no kawał krowy, kurna.
Ty.
Może mu wody.
No to waga to jakiś taki co?
Wody mu jeszcze może.
No, tam jest woda gdzieś, nie? Nie, dobra, ja zrobię, Maciek zrobi ten konflikt, czy nagrywasz?
No, mogę zrobić.
Czekajcie, czekajcie, ja sobie go wezmę. O tak, o.
Ale powiem ci, że duży.
No, piękny.
24 godziny właśnie dobiegły końca. Nie był to zadowalający wypad. Złowiliśmy razem ile? 6, 4 i 11 ryb, karpi w sumie. Udało się pobić dwa nowe PB. No i do zobaczenia w następnym. Siemka.